Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
Witamy we wtorkowym temacie dla reportera. Jarek Adamek w studiu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No i zapraszamy pod numer 65 529 55 29. Telefon się już rozdzwonił.
No to cóż, nie dajmy mu czekać.
Proszę bardzo. Dzień dobry.
Witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z panem Jarkiem rozmawiam?
Tak.
No więc pan kiedyś prowadził takie różne imprezy latem nad Jeziorem Wieleńskim na plaży. Pamięta pan takie sytuacje?
Wieleńskim?
Tak, Wieleńskim, ale w miejscowości Osłonin.
No, ale to było wieki temu, proszę pana.
Ale nie, chciałem pana tylko naprowadzić, o którą plażę mi chodzi.
A.
Bo w niedzielę mieliśmy taką sytuację, że przyjechali sobie żużlowcy z Leszna, samochodami wjechali na plażę, kamperem na plażę, przywieźli ze sobą skuter wodny, który jest zabroniony na tym jeziorze, przywieźli jakiś skonstruowany przez siebie motor, którym jeździli po jeziorze.
Mhm. Mm.
Rozumie pan to jak to jest? Prawo jest tylko dla tych lepszych, a ta reszta to się nie liczy. Jest to park krajobrazowy, obowiązuje strefa ciszy, a oni sobie zrobili imprezę bezpośrednio na plaży w samochodach.
Czy ja myślę, że ktokolwiek by to był, to nie jest tak, że sobie może łamać prawo, tylko pytanie,
No więc właśnie. Nie, tak?
czy ktoś zaprosił państwo policjantów w to miejsce, żeby sprawdzili.
No więc właśnie, dlatego wczoraj było to sprawdzone w Urzędzie Gminy w Przemęcie.
Mhm.
Nikt im żadnego zezwolenia nie wydawał, a oni sobie zrobili od południa do wieczora imprezkę na plaży. Mówię, pani z ochrony środowiska pyta, czy byli samochodami bezpośrednio na plaży. Mówię, tak, byli.
Mhm.
Którędy wjechali, nie wiadomo, bo jest barierka, z drugiej strony jest zakaz wjazdu, a oni imprezowali na plaży. I najlepszy był ten motor, który po prostu ma zrobiony jakiś podest, że utrzymuje się na wodzie, koło tylne ma zamocowane jakieś łopatki i tym sobie pływali po jeziorze.
Taki wynalazek.
Gdzie tu strefa ciszy, gdzie tu ochrona środowiska i takie inne rzeczy.
Ale jak rozumiem, pan ma tam jakieś materiały zrobione, jakieś zdjęcia, coś.
Kolega ma filmik nagrany. O, widzi pan, najlepsze w tym wszystkim było to.
O.
Kolega nagrywał, podchodzi do niego pani z tego towarzystwa i mówi, żeby nie nagrywał. A on mówi, będzie nagrywać, bo to, co oni robią, jest niedopuszczalne.
Mhm.
A pani mówi tak, to niech pan pamięta, że ja pana że ja panu robię zdjęcia. Czy to już jest jakaś groźba, czy co?
Nie, no to tak samo pani może robić zdjęcia, jak i pan może robić zdjęcia.
No ale to tak zabrzmiało wtedy.
Dobrze, proszę pana, no jest, zachęcam pana, skoro macie panowie klasy, no ewidentny dowód na to, że, bo ktokolwiek by to był, proszę pana, czy to by sportowcy byli, czy to by byli politycy, tak, to nie ma znaczenia, jeżeli są zasady, które się łamie, to się po prostu składa to jako dowody.
Tak.
Ja bym na pana miejscu poszedł po prostu na komendę powiatową policji w Wolsztynie, nie?
Tak, w Olsztynie.
I po prostu przedstawił ten materiał dowodowy i niech państwo policjanci no po prostu egzekwują, tak jak wobec każdego innego Kowalskiego, który po prostu, skoro jest zakaz pływania sprzętem motorowym po jeziorze, no to po prostu, no czymkolwiek, tak?
No i jeszcze nie jakimiś wynalazkami. Którzy
Bo ja rozumiem, że jeżeli to jest jakaś tam strefa ciszy, gdzie nie wolno motorówkami żadnymi jeździć, to jak to się zwie, tak się zwie, to produkuje hałas, w związku z tym pewnie łamie te zasady. Tak.
Nie, wie pan, motorówkami na silnikach spalinowych można pływać, ale zabronione są skutery wodne.
Mhm. Mm.
A skuter go asekurował, a dron to wszystko nagrywał.
Był skuter, no widzi pan, no widzi pan. Dlatego zachęcam, żeby po prostu, bo to wie pan, tak to, no tu na antenie pan powie, no to okej, tam może się ktoś, może ktoś się zawstydzi, natomiast jeżeli dochodzi do rzeczywistego wykroczenia, no to od tego są nasze służby, czyli Komenda Powiatowa Policji w tym przypadku w Wolsztynie, żeby wyegzekwować.
Może usłyszą. Mhm.
Dlatego ten materiał dowodowy bym po prostu przedstawił. I jeżeli tam są numery rejestracyjne, jeżeli tam są jakieś takie dane pozwalające na rozpoznanie danych osobników, no to panowie policjanci ich rozpoznają i ustalą i podejrzewam, że jeżeli doszło do wykroczenia, no to mandaciki się posypią.
Mhm. No, powiedzmy.
No, także zapraszam po prostu na komendę powiatową policji, tam złożyć takie powiadomienie o naruszeniu przepisów.
No dobrze.
Tak jak to robią kierowcy, na przykład mają swoje filmiki tam z samochodów, nie? Z kamerek, jak widać wykroczenie, to to się po prostu przedstawia jako dowód, a policjanci już wtedy, mając ten dowód, mogą egzekwować i ewentualnie karać.
Tak, tak.
Także zapraszam.
No dobrze, dziękuję.
A jeżeli to rzeczywiście byli sportowcy nasi szanowni, no to
No byli.
jeżeli nas słychać w klubie, to może by tak klub rozmowę dyscyplinującą przeprowadził. I tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
65 529 5529.
Tylko część żużlowców pochodzących z tego rejonu jeździ gdzie indziej w klubach, także no tutaj.
Znaczy, no więc mówię, no to na zasadzie takiej, że trzeba mieć dokładne dowody, ustalić, no ja nie wiem, no.
No. Mhm.
Widoczni są, osoby publiczne są widoczne lepiej zawsze i pamiętać o tym powinny, nie?
Zawsze.
No, witamy serdecznie.
Mamy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Wczoraj tak, dzisiaj tak w Elce było ładnie opisane, jak pan prezes Związku Komunalnego wypowiadał się o gałęziach.
No.
To ja mam takie pytanie do pana prezesa. Kiedy ludzie mogą wywozić odpady do PSZOK-u, którzy pracują od 7 do 15, w tych samych godzinach jest PSZOK otwarty, a kiedyś był dłużej czynny, do 17.
A ja wiem, że w soboty też jest czynny.
Już jest zamknięty.
O, bo widzi pan, bo ja...
Na stronie można sprawdzić, że jest czynny od poniedziałku do piątku, od 7 do 15. No są ludzie, którzy pracują od 8 do 16, od 7 do 15 i nie ma cokolwiek gdzie wywieźć.
Ma pan rację. Okej.
Żeby pan prezes się wypowiedział w tej sprawie, czemu było to miesiąc temu jeszcze otwarte do godziny 17 na przykład i w soboty, a teraz jest zamknięte.
Okej. Znaczy z tego co wiem, PSZOK-i prowadzą zewnętrzne podmioty jakieś, bo to wiem, że zawsze przetarg na prowadzenie PSZOK-ów.
Tak.
Natomiast no, związek powinien te godziny tak określić, jak pan słusznie zauważył, żeby chociaż jeden dzień w tygodniu był otwarty dłużej. Tak jak jest z urzędami na przykład, nie?
No. Tak, dokładnie, no bo te gałęzie, co tam pan prezes opisał, no można dać sąsiadom, ale jeżeli ktoś ma kubeł i zgłoszone bio i te gałęzie może za darmo oddać do PSZOK-u, no to po godzinie 15 no nie ma szans.
Tak, tak. No ta sytuacja, którą opisywaliśmy, właśnie dotyczyła osoby, która korzysta z ulgi na bio, więc, a jeżeli wiele osób nie korzysta z ulgi, więc może spokojnie do PSZOK-u odstawić. Czyli mówi pan, że jest tylko do 15. To się...
Tak, i 5 dni w tygodniu. Kiedyś był w sobotę czynny, tak jak pan słusznie zauważył, ale teraz już nie ma.
Pamiętam, jaka kolejka w sobotę rano tam zawsze stała.
Tak, już teraz tego nie jest. Jest na stronie normalnie PSZOK-u Leszno wpisane, w jakie dni jest otwarty.
Dobra. Dobrze, to tutaj poprosimy, żeby te decyzje przemyśleć i może chociaż jeden dzień w tygodniu wydłużyć godzinę.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam.
Dziękuję bardzo. Chociaż, no mówię, pewnie co? Pewnie trzeba było nadgodziny może płacić, tak może było.
No albo kogoś dotrudnić, że tak powiem.
Albo 65 529 5529.
I kolejna rozmowa przed nami.
Mamy telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Chciałbym w sprawie tam miejsca składowania nieczystości w Mościszkach coś się wypowiedzieć.
Miejsce składowania nieczystości. Proszę się wypowiadać, tylko proszę radio ściszyć, bo echo mamy.
Już wyłączam.
Dziękuję.
I jeszcze raz witam serdecznie. Proszę Państwa, miejscowość Mościszki, teren ogródków działkowych, tych tam domków letniskowych. Jest takie miejsce, gdzie się wywozi te różne nieczystości. Tam są przywiezione kubły i te kubły mają 5 kolorów.
Mhm.
Zielony, niebieski, czarny, żółty i brązowy. I tylko na jednym kuble jest taka kartka oblepiona, w środku jest, znaczy torebka foliowa, w środku po prostu jest kartka z napisem po prostu bio i ta kartka sobie tam jeszcze po prostu dynda, bo się to od tej taśmy przezroczystej poodklejało.
Mhm.
I ja tam mam swój dom letniskowy, tam po prostu przyjeżdżam i się okazuje, że w jednym kuble jest i szkło, i trawa, i po prostu plastik, tak jakby po prostu nie było możliwości, żeby na tych kubłach po prostu je oznaczyć, co do czego się po prostu wrzuca. Tam jest taki po prostu miszmasz.
Rozumiem, czyli chodzi panu o to, żeby te kubły odpowiednio jeszcze opisać, żeby...
Żeby były, no bo nie wiem, no ktoś po prostu przyjeżdża i nie wie, do czego służy żółty kubeł, do czego służy niebieski, nawet po prostu jest kubeł, do czego jest żółty, do czego po prostu jest czarny.
Okej, a jeszcze mi proszę powiedzieć, to jest jaki teren, czy, żebyśmy ustalili sobie tego, co te kubły wystawia.
Proszę Państwa, te kubły to obsługuje to wszystko, to jest teren gminy Krzywiń i najprawdopodobniej z Kościana tam jest po prostu firma, która po prostu się zajmuje po prostu przywożeniem, bo taki duży tam samochód po prostu przyjeżdża i te kuby po prostu
Aha. Dobrze.
zabiera. No.
Gmina Krzywiń, dobrze, to...
To jest teren, to jest wieś Mościszki i z tej wsi Mościszki tam po prostu przylega takie osiedle tych domków letniskowych, takich, no, tam też część ludzi mieszka na stałe, to jest taka, no, przylega to się po prostu z tą wioską, razem po prostu łączy, nie?
Mhm. Jasne, dobrze, to spróbujemy pana wójta Krzywinia poprosić, żeby to albo sam, albo żeby z właścicielem ewentualnie to uzgodnił, bo
No, bo tam jest naprawdę po prostu pomieszane wszystko, po prostu mi się serce po prostu kroi, że tak dbamy o tą...
chociaż, szanowny panie, nawet jeżeli będą napisy, jak znam ludzi, to i tak mogą wyrzucić nie tam, gdzie powinni, ale jak już będzie napisane, no to już w ogóle nie będzie wytłumaczenia.
No właśnie, no właśnie, no właśnie.
Dobrze. Dobrze, dziękuję panu.
Także dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Mościszki, śliczna miejscowość położona nad jeziorem Murka. Takie jest śliczne jezioro tam na tej północno-wschodniej części naszego regionu.
Mhm.
65 529 5529.
I już dzwoni. Dzień dobry.
A, ups.
Dzwoniło, dzwoniło i się wydzwoniło.
Dzwoniło i się nie dodzwoniło.
Teraz może.
65 529 5529.
Dzień dobry, jednak nie jeszcze.
Znowu się zaczyna.
Odczekajmy teraz chwileczkę.
Dajmy, bo tam się może zapchało, może gdzieś tam te elektrony się w tych kablach gdzieś tam przytkały, tam weź potrząśnij proszę tą słuchawką trochę, niech te elektrony tam, wiesz, trochę się poluzują, żeby przechodziła rozmowa.
Państwo się pomieszali, głosy wolne.
65 529 5529, przypominamy Państwu. Dzisiaj sprawy śmieciowe.
I jeziorne, tak, że tak powiem. 65 529 5529, a dzisiaj...
Jest telefon.
Tak, halo!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Chodzi mi o próg zwalniający na Gronówku, bo wczoraj powstał.
I?
I się chciałem spytać, czy na osiedlu też będą montowane progi zwalniające.
A, to musiałby pan tak doprecyzować. Na którym osiedlu by pan sobie życzył tego progu?
Gronowe.
Osiedle Gronowe. Osiedle Gronowe. Próg. No, zgłosimy go jako potrzebę, dobrze. Tylko że ja przypominam państwu, że z progami zwalniającymi jest tak, że progi lubią wszyscy poza tymi, którzy tuż obok nich mieszkają.
Dziękuję.
Także oczywiście sprawdzimy, czy jest to możliwe i prośbę przekażemy do zarządcy drogi.
Tymczasem zapraszamy kolejną osobę pod 65 529 55 29. Linia wolna.
No i tak chwilowo jest przerwa mała, w związku z tym proszę wybrać, bo szkoda, żeby się czas marnował na antenie. Państwo mogą w tym czasie się do nas dodzwonić i podzielić się swoimi troskami, utrapieniami albo radością się podzielić.
Zaproponować coś. Na przykład z tej tęczy, która była od rana widoczna.
Dzisiaj jest 25 października, przypominam.
Dzień dobry, witamy.
Witamy.
Witam. Odnośnie tych progów, to może warto byłoby przy każdym remoncie drogi wcześniej zadać pytanie, czy mieszkańcy chcą tam później ograniczać ruch i w związku z tym może po prostu wstrzymać remonty i niech te drogi samoczynnie wstrzymują kierowców. Bo po co remontować drogę, jak się zaraz stawia progi?
A to swoją drogą, ja przypominam, mieliśmy wiele sytuacji, gdzie droga została pięknie wyremontowana, po czym mieszkańcy zwracali uwagę, że pędzą nią, a kiedyś nie pędzili. No nie pędzili, bo były dziury, nie?
No, dziękuję, pozdrawiam.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam. No.
Kiedyś jakieś państwo wymyśliło taką zasadę, że naklejali na drogi naklejki, które imitowały dziury.
Mhm.
Polska poszła w tym trochę dalej, bo miała te dziury 3D.
No tak. I to nie tylko Polska.
No, oczywiście, ale były u nas takie czasem w niektórych drogach fajne.
Ale się remontuje, proszę. Tak Murkowska zrobiona jest ładnie.
No właśnie.
Ostatnio jechałem.
Dużo, dużo wokół.
65 529 5529. Mamy jeszcze minutę do przerwy, w związku z tym jeszcze ktoś się zdąży dodzwonić, byle oczywiście chciał, więc proszę ten numer wybrać i czekamy na państwa telefony. Co tam dzisiaj przy wtorku?
A ty tęczę widziałeś w ogóle dzisiaj?
Nie, nie.
Była po drugiej stronie, po zachodniej stronie.
A dla... To widzisz, to ja patrzyłem na drugą stronę.
I mamy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Takie mam anegdotę, bo znalazłem klucze we Wilkowicach. Nie wiem, czy dobrze się dodzwoniłem?
No właściwie to z taką informacją to tak lepiej do nas, do sekretariatu.
Aha.
Bo oczywiście, jak już pan powiedział, że pan znalazł klucze, to może ktoś, kto szuka kluczy, będzie chciał je odzyskać. Grzegorz, czy jesteś w stanie wziąć numer od pana?
Zawsze.
Dobrze, to ty weź numer od pana, a my w tym czasie robimy krótką przerwę.
Proszę, żeby pan nie rozłączał się.
Niech się pan nie rozłączy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Pozytywnej energii życzy Państwu Fogo, polski producent agregatów prądotwórczych.
Wracamy w drugiej części tematu dla reportera we wtorek i pod numer 65 529 55 29 zapraszamy. Zaprosiliśmy, doprosiliśmy się już. Dzień dobry.
Dzień dobry. A jakby tak jeszcze, szanowny słuchacz, słuchaczka, słuchaczątko, ściszyło radio. Halo?
Tak.
My też mówimy tak i rozmawiamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja poprosiłbym, <clears throat> szanowne kwiaty i motyle dla państw przychodni ortopedycznej. I przepraszam za moje wczorajsze zasłabnięcie i dziękuję za bardzo fachową obsługę.
Przychodnia ortopedyczna w Leszczyńskim Szpitalu?
Tak, w szpitalu.
Okej. No to szanownie panie z przychodni ortopedycznej w Leszczyńskim Szpitalu, coś się tam po panu pomogli, dla was specjalnie kwiaty i motyle. Pozdrawiamy ortopedię i przychodnię zwłaszcza. 65 529 5529. A ja jeszcze dodam, że wczoraj wpadłem na wójta Lipna w Leszczyńskim Ratuszu. Się okazało, że się spotkaliśmy i widzę pana wójta. Mówię, dobrze, że pana widzę, a pan wójt mówi, Karolewko, tak, wiem, słyszałem. Była wczoraj prośba o wyrównanie drogi w Karolewku i nawet mało tego, że pan wójt obiecał, że będzie wyrównana, to w przyszłym roku tam ma być nawierzchnia z kostki, także to mieszkańcy Karolewka na pewno się bardzo ucieszą.
Pięknie.
Chociaż przypominam, że kładzenie nawierzchni wiąże się z tym, że przez jakiś czas tam będziecie mieli utrudnienia, ale potem będzie kostka i będziecie mogli sobie...
No ale potem będzie piękniej.
Co się robi kostką? Rubika się robi. 65 529 5529.
Mamy telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Witamy.
Mam taką sprawę. Mieszkam, miejscowość taka Szlichtyngowa, przy ulicy Wolności 29A.
Mhm.
Mamy tam plac targowiska, mamy chodnik i wejścia do schodowej klatki.
Mhm.
I po normalnych deszczach tam zawsze stoi woda, że nie można po prostu wejść do schodowej klatki. Napisał pismo do gminy Szlichtyngowa, dostał odpowiedź, że mam to zrobić za własnym zakresie.
Wejście do klatki.
Że ten chodnik jest ich, ale mam zrobić to za własny koszt.
A chodnik będzie pana, jak będzie go trzeba odśnieżać. A budynek jest czyj?
Budynek jest kupiony jakby prywatnie, nie? A chodnik jest gminy, nie?
Aha. Mhm. I panu chodziło o to, że co, ten chodnik jest zalewany, tak?
Tak. Tak. Po normalnych deszczach, deszcz idzie, że po prostu nie można wyjść z domu, wejść do domu, bo po prostu jest zalany normalną wodą, nie?
Mhm. Wolności ile pan mówi?
29A.
29A. Dobrze, ja poproszę kolegę, który się tam wschowskim terenem zajmuje, żeby tam zajrzał.
Proszę pana, bo to jest takie jakby nagalne, bo czy żona z dzieckiem nie może wejść normalno. No kurde, no ile, dwie, trzy rodziny tam mieszka, nie?
Mhm.
No i to taki dom, nie?
No, nie, rozumiem, że nie ma gdzieś odpływu, jak pada deszcz, że to nie...
I po prostu, no jest problem z tym, nie? No tam kiedyś to było robiono i nie było zrobiono studentka, nie?
Mhm. Mhm.
No i teraz, no nie wiem, albo studzienku robić, albo po prostu rozebrać to, tą kostku i po prostu podsypać, zmienić, żeby woda po prostu nie stoiła tam, a zmienić po prostu, żeby...
Mhm. No tak, żeby woda spływała do kanalizacji deszczowej.
Tak.
Dobrze, poproszę kolegę Bartka, który tam we Wschowskie jeździ, niech się przyjrzy temu i wypyta w ratuszu, jak ten problem załatwić. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
Pozdrawiamy.
A ja jeszcze przypomnę, że wszystkie audycje Temat dla reportera są później dostępne w naszym serwisie elka.tv, a jeśli ktoś na przykład nie usłyszał swoich kwiatów i motyli, a wie od kogoś, że były takie, to proszę klikać z datą danej audycji i tam można wszystko wysłuchać.
Szlichtyngowa, piękna miejscowość. No. Albo jak ktoś na kogoś wyzywał i chce sobie ten ktoś odsłuchać, na za co on mnie właściwie wyzywał, to też można posłuchać.
Też wszystkiego można posłuchać.
65 529 5529. Czekamy. Dzisiaj słyszycie państwo, że trochę region się taki odezwał dalszy, bo Szlichtyngowa to, przypominam, już takie zachodnie skraje. To może się teraz odezwą jakieś inne skraje, na przykład południowe na przykład.
Już bardziej albo wschodnie, albo północne.
Albo właśnie północne były, bo ta gmina Krzywiń, te Mościszki to też takie są kresy północne.
A tak. A ja już tak bardziej
Prawie jak Inflanty.
na zachodni, północny zachód bardziej patrzyłem.
takie rejony Wolsztyna, Zbąszynka nawet, bo tam też jesteśmy.
O, Wolsztyna właśnie też, bo to też przepiękne są okolice. 65 529 5529. Śmiało, dzwońcie. I można podziękować, tak jak pan słuchacz dziękował paniom z ortopedii, ale można też podziękować komuś innemu. Można pozdrowić to może nie, bo to audycje pozdrowieniowe to one są jakoś wieczorem, nie? Przecież.
Tam bardziej randkowo już teraz jest.
No ale to pozdrawiam, no pozdrawiam ukochaną osobę, no co.
No raczej chodzi o poznawanie się bardziej niż pozdrawianie.
Pozdrawiam jeszcze nieznajomą i wtedy już poznamy.
I tak, zadzwoń do mnie, napisz.
I 65 529 5529. Czekamy, czekamy.
Czekamy, czekamy i mamy nadzieję, że jeszcze chwileczkę porozmawiamy, bo 6 minut do końca dzisiejszego wydania tematu dla reportera nam zostało, więc możemy te 6 minut wypełnić waszymi tematami. Dzień dobry.
Halo?
Halo?
Dzień dobry pani.
Dzień dobry. Ja chciałam się dowiedzieć, kiedy są, o której godzinie są wystawiane te, co można coś sprzedać, o, takie coś.
A to dokładnie o 10:45 i o 14:45 zapraszamy na Radio Jarmark pod ten sam numer, pod który pani teraz dzwoni.
Chyba.
Aha, o, jarmark, o właśnie, o to mi chodzi.
Czyli za godzinę.
No,
Z małym okładem.
dziękuję bardzo, do
Dziękujemy.
Dziękujemy,
widzenia.
Miłego dnia i do usłyszenia za godzinę mniej więcej.
pozdrawiamy. O, już szykuje ci się klient. Grzegorz, pani będzie dzwonić.
Tak, tak. Mamy w Radiu Jarmarku zawsze sporo tych telefonów, prawie tyle co u ciebie.
Tak, można na przykład ogłaszać, oddam gałęzie. O.
Można, bo takie ogłoszenia za darmo też bardzo chętnie słyszymy, tak powiem. Dzień dobry, witamy na antenie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja chciałam takie zauważyć, że podziękowania
Mhm.
dla szanownych panów redaktorów za tą audycję, która jest codziennie i dla wszystkich jeszcze redaktorów i chciałabym, żeby były może kwiaty i motyle.
Mhm.
Dziękuję, pozdrawiam.
Dziękujemy pani bardzo. My zawsze państwu bardzo dziękujemy, jeżeli doceniacie naszą pracę i też oczywiście zawsze tutaj też wyrazy podziękowań dla naszego szefa, który nam cały czas to pozwala robić. Natomiast my sobie kwiatów, motyli...
Umówiliśmy się, że nie będziemy sobie tak...
Tak, my sobie nie, bo my sobie potem, mówię, przybijemy piątkę i mówię, powiemy sobie, dobra robota.
My sobie pajdę ze smalcem ewentualnie.
A kwiaty i motyle to ja mówię, dla takich różnych instytucji, zwłaszcza kiedy państwo zgłaszacie, że coś nie ma, że nie działa, że źle, a potem się okazuje, że można i jest zrobione i już jest dobrze, to wy wtedy mówicie, jest dobrze, a my mówimy wtedy, no to kwiaty i motyle niechże się cieszą. Nie?
Albo zdarza się coś nieoczekiwanego i ktoś komuś pomoże, tak jak dzisiaj pan podziękował
Tak jest, z panią pielęgniarką z poradni.
oddziałowi. Tak.
65 529 5529. Ale my oczywiście zawsze się cieszymy, jak państwo nas tu pochwalicie, bo nic tak dobrze nie działa jak pochwała, nie?
Bardzo. To jest chyba esencja naszego życia.
Tak. Sama.
Tak.
Creme de la creme. 65 529 5529. Jeszcze 3 minuty mamy, słuchajcie, więc śmiało.
I dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. <clears throat> Chciałbym tutaj kwiaty i motyle dla pana, który ma zakład mechaniki w Grodzisku, bo wczoraj miałem awarię, rozwaliło mi się koło o godzinie, można powiedzieć, 19 późnej, a on to bez niczego naprawił i chciałbym te kwiaty i motyle dla niego.
Ale bez niczego, czyli za darmo?
Za darmo, bez niczego.
Kurczę, ale fajny.
Inwencję miał naprawdę i chciałbym mu podziękować, że taki mechanik w Grodzisku się znajduje, który jest naprawdę otwarty i pomaga wszystkim nagłym przypadkom.
Jasne. Słuchajcie, nie możemy niestety, bo zaraz nas coś tutaj pogoni, że robimy reklamę, ale słuchajcie, w Grodzisku jest taki mechanik. Jeżeli nas słucha pan mechanik albo znajomi pana mechanika, który za darmo po nocy naprawił, uratował człowieka, to absolutnie ja bym mu nawet medal dał, ale medalu dać nie możemy, a kwiaty i motyle możemy. Więc słuchajcie, Grodzisk, tak? To się tak mówi.
Tak, Grodzisk.
Wielkopolski.
Grodzisk tutaj koło Kąkolewa. Za Kąkolewem.
A kto Grodzisko? Gmina
Grodzisko.
Tak, Grodzisko, tak.
Osieczna. Dobrze, to ja myślałem, że już Grodzisku Wielkopolskim mówimy.
Nie, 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 gmina Osieczna.
Grodzisko, gmina Osieczna, to już na pewno sąsiedzi słyszą, a jak nie pan mechanik słyszy, to mu powtórzą. Kwiaty i motyle dla pana mechanika, oczywiście. Widzisz, są dobrzy ludzie na świecie.
Tak, takie telefony przywracają mi wiarę właśnie w ludzi, w dobry świat i tak dalej. Mamy telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo?
Halo?
Dzień dobry panu, słuchamy.
Dzień dobry. Wie pan co, ja mam taką prośbę. Macie tych redaktorów, którzy zajmują się wszystkimi sprawami. Dzwonię tu z Leszna, z osiedla Przyjaźni.
Mhm.
Proszę pana, tu wzdłuż ulicy Estkowskiego, jeżeli pan się dobrze orientuje, jest automyjnia i jest stacja CPN-u. Po drugiej stronie są spółdzielni mieszkaniowej leszczyńskiej parkingi dla samochodów osobowych.
Mhm.
Tu staje bez przerwy samochód, podejrzewam, że jest to samochód ciężarowy, chociaż po zgłoszeniu do Do służb naszych Straży Miejskiej interwencja nic nie pomaga. Nie chodzi mi nawet o to, że on tu stoi, tylko że zajmuje 3 miejsca, bo stoi wzdłuż na parkingu, gdzie jest parkingi przeznaczone do stawiania normalnie w poprzek. No nie wiem. Ja bym tylko chciał sprawdzić, czy to jest prawidłowe, bo ile mi wiadomo, przynajmniej na terenie miasta samochody ciężarowe powyżej 3,5 tony nie mogą parkować. Ten pan w nocy jeździ, a w dzień całymi dniami stoi.
Okej, ulica Estkowskiego, parking spółdzielni.
Tak.
No, jeżeli to jest parking spółdzielni, no to też teren jest wtedy prywatny, nie publiczny, bo spółdzielnia jest takim podmiotem prywatnym. Natomiast, no dobrze, spróbujemy to wyjaśnić, bo tak jak, okej, czy rzeczywiście to było tutaj interweniowane. Ulica Estkowskiego. Dobra, dziękuję bardzo. I to by było na tyle dzisiaj, proszę Państwa.
Kłaniam się również.
Jutro, przypominam, będziemy w pełnej gotowości z kolegą Grzegorzem?
Nie.
Nie, z kolegą Erykiem.
Jutro z kolegą Erykiem zdecydowanie.
Z kolegą Erykiem. Od godziny 9:15 będziemy czekać na Państwa telefony, więc jak już macie sprawy, nie zdążyliście się dodzwonić, to zapiszcie sobie na karteczce, powieście na lodówce i jutro, skoro świt, czyli o 9:15, wybierajcie ten numer. Do usłyszenia.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.